Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Michał Szrajber, dyrektor Departamentu Rozwoju Produktów Pekao TFI. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o oszczędzaniu. Przeanalizujemy to oszczędzanie na wszystkie możliwe sposoby, bo chciałbym zacząć od tego, o czym rozmawialiśmy poza kamerą. Pan powiedział, jak zapytałem o oszczędzanie, że to jest gra długoterminowa, czy nauczanie jest naprawdę bardzo długoterminowe. Czy my, patrząc na całość społeczeństwa, na długość rynku kapitałowego, ile lat on funkcjonuje, czy my już jesteśmy wyedukowani, jeśli chodzi o właściwe oszczędzanie na tę naszą emeryturę, czy jeszcze trochę nam brakuje?
Wydaje mi się, że ten proces jest cały czas w toku. To jeszcze taka prawdziwa edukacja jest przed nami, prawda? Bo można powiedzieć, że z jednej strony polski rynek kapitałowy ma już ponad 30 lat i że to jest dużo, ale mam wrażenie, że ludzie jeszcze tak zbiorowo, masowo nie mieli okazji doświadczyć tej siły tak zwanego procentu składanego, czyli odsetek od odsetek,
A niektórzy nawet mówią magii procentu składanego, tak.
nawet magii. Tak, i nie mieli okazji doświadczyć takiej wielopokoleniowego budowania kapitału, co jest siłą jakby doświadczenia na zagranicznych rynkach, szczególnie w Wielkiej Brytanii.
Mhm.
No proszę spojrzeć, proszę zobaczyć, że tam tradycja rynku kapitałowego jest naprawdę bardzo długa i tam ludzie mają takie poczucie, że często ich majątek pochodzi z tego, że majątek mieli rodzice czy dziadkowie i to przekazywanie kapitału z pokolenia na pokolenie właśnie buduje taką korzystną narrację i percepcję, że to naprawdę działa.
No tak, tam można po jakimś wujku dalekim odziedziczyć jakiś mały zameczek. U nas raczej to jeszcze w grę nie wchodzi, bo rzeczywiście my dopiero teraz chyba wchodzimy w to kolejne pokolenie, gdzie jest przekazywanie tych majątków. Mamy instytucję fundacji rodzinnej, mamy no właśnie przekazywanie tych majątków, no bo akurat ci, którzy zakładali biznesy, czy zaczynali inwestować 30 lat temu, no to teraz swoim dzieciom mogą to przekazać, czyli pierwsze pokolenie.
Pierwsze pokolenie, tak, tylko że to są takie biznesy rodzinne, o których pan mówił, a jeszcze bardzo ważna jest ta tradycja akumulacji majątku z rynku kapitałowego. No i tutaj to dopiero jest przed nami. Bardzo dobrym produktem do tego są pracownicze plany kapitałowe, które właśnie oparte są na rynku kapitałowym i mają szansę budować to długoterminowy kapitał emerytalny.
No tak, ale z tymi pracowniczymi planami kapitałowymi to jest trochę tak, że Właśnie nie potrafię tego zrozumieć, fenomenu tego, że niektórzy bronią się rękami i nogami, żeby nie wchodzić w PPK. No przecież chyba dzisiaj takiego bardziej bezpiecznego produktu, który więcej da niż PPK, no to nie ma. Bo tak odkładamy sami, dostajemy od pracodawcy i jeszcze od państwa roczną premię. Jest coś bardziej zyskownego, bezpiecznego?
No w kontekście jakichkolwiek inwestycji na rynku kapitałowym trzeba być bardzo ostrożnym, jeśli mówimy o bezpieczeństwie, prawda? Bo zawsze jest tak zwane ryzyko rynkowe. Natomiast PPK niewątpliwie są bardzo dobrym programem, który pozwala ten kapitał budować. Nawet wystarczy spojrzeć na statystyki. Często są publikowane takie opracowania, ile wynosi hipotetyczny portfel PPK dla wpłat od początku istnienia programu i to naprawdę działa na wyobraźnię, że ten kapitał naprawdę się buduje. Natomiast nawiązując wprost do Pana pytania, dlaczego część ludzi nie korzysta z tego, pomimo tego, że ze wszechmiar wydaje się to dobre i rozsądne, wydaje mi się, że tutaj pokutuje, powiedziałbym, grzech OFE, tej reformy sprzed lat, która troszkę podkopała jednak masowo w społeczeństwie zaufanie do takich form oszczędzania na emeryturę. Przy czym chciałbym zaznaczyć, że OFE nie tylko miało swoje wady, prawda, bo wszyscy patrzą przez pryzmat reformy, która w tamtym czasie też stały za nią jakieś racjonalne argumenty, może nie zostało to najlepiej skomunikowane do społeczeństwa, ale nie zapominajmy o tym, że jednak OFE były programem, czyli otwarte fundusze emerytalne, który pozwolił w Polsce zbudować rynek kapitałowy w zasadzie na niespotykaną skalę w tej części Europy.
To o porównaniach rynku kapitałowego naszego z innymi jeszcze sobie porozmawiamy, ale właśnie zastanawiam się, czy w przypadku PPK nie jest trochę też tak, że my nie potrafimy zrozumieć albo z innej strony, nie potrafimy innym wytłumaczyć, jak to jest, że teraz będę miał, czy mam trochę mniej, muszę oddać, a potem będę miał więcej. No bo musimy oddać coś ze swojej pensji. A gdzieś tam w perspektywie lat jest obietnica tego otrzymania więcej.
No i właśnie obawiam się, że problemem jest to, że ludziom ciężko uwierzyć w tą obietnicę, ale z drugiej strony, jeśli popatrzymy na to, jak systematycznie rośnie partycypacja w PPK, oczywiście w różnych obszarach to różnie.
No i tam można sobie zaglądać, sprawdzać, ile ma się tych pieniędzy, bo to jest dostępny system.
Tak, i to zaglądanie jest bardzo ważnym elementem całego systemu, żeby naprawdę widzieć, jak te pieniądze się tam gromadzą, akumulują i że wyrobić takie poczucie, że to jest moje. Natomiast nawiązując do tej rosnącej partycypacji, dzisiaj jeszcze przygotowując się do programu, sprawdzając najświeższe dane, bardzo podobała mi się taka informacja, że w tych największych firmach zatrudniających ponad 1000 osób partycypacja wynosi już ponad 80%.
O, to już za chwilę sięgniemy sufitu.
No więc właśnie, ale jak kilka miesięcy temu patrzyłem na te dane, czy kilkanaście miesięcy temu, ten wskaźnik był na poziomie 70%.
Wręcz nieprawdopodobne.
I tutaj wydaje mi się, że no już działa taki mechanizm, że ludzie porównują się między znajomymi, ile ktoś odłożył korzystając z PPK i ile ja nie odłożyłem przykładowo nie korzystając z PPK. I to naprawdę działa na wyobraźnię.
Myślę sobie tak, no duże firmy, one dają pewien przykład, ale w małych pewnie tak kolorowo nie jest. W tych mniejszych firmach z tą partycypacją.
No tam niestety sytuacja wygląda zdecydowanie, zdecydowanie gorzej.
Może kiedyś dojdziemy do takiego poziomu, że średnia będzie 70, może 80%, włączając w te duże i małe. A zastanawiam się jeszcze nad jedną rzeczą. A może my, bo Polacy bardzo dużo pieniędzy trzymają w bankach, prawda? Na lokatach, na takich zwykłych rachunkach oszczędnościowych, mniej na tym rynku kapitałowym. Może to wynika z tego, że my, no właśnie, jak to jest z tą skłonnością do ryzyka, jeśli chodzi o inwestycje? Bronimy się rękami i nogami przed ryzykiem? Jak my jako Polacy wypadamy na tle innych nacji?
Uważam, że dość podobnie, no przynajmniej na tle Europy. Europa jest raczej konserwatywna, jeśli chodzi o podejście do ryzyka. Przykładowo na rynku niemieckim produkty akcyjne też nie są tymi, które sprzedają się najczęściej. Troszkę inaczej to wygląda w Stanach Zjednoczonych, gdzie jednak ta tradycja rynku kapitałowego jest dużo, dużo silniejsza. Natomiast jeśli chodzi o podejście do ryzyka, to bym powiedział, że Polacy jako społeczeństwo bardzo nie odbiegają od Europy. Taka jedna rzecz.
Ale Europa odbiega od Stanów, tak?
Tak, Europa odbiega od Stanów. Taką ciekawą obserwację, którą można poczynić, jest taka, że jakby ludzi przeraża to namacalne ryzyko, prawda, w postaci zmienności na giełdzie, ale jest wiele inwestycji dużo bardziej ryzykownych, gdzie tej zmienności nie widać na co dzień i mimo wszystko ludzie się na to decydują.
Ale jak sobie popatrzymy na indeksy giełdowe w ostatnich latach, no to ta zmienność zadziałała na rzecz tych, którzy zdecydowali się jednak inwestować i oszczędzać. Bo wzrosty no, mocno zauważalne są, tak to delikatnie określę.
Tak, i Jakby to powiedzieć, ta zmienność też nie może być demonizowana, prawda? Bo jeśli rynek rośnie, no to odwołując się do takich czysto statystycznych miar, to też generuje zmienność, prawda?
Mhm.
Więc zmienność nie jest wyłącznie czymś złym. No, natomiast literatura związana z dziedziną inwestowania no, dowodzi, że w długim terminie jednak rynek akcyjny jest bardzo efektywną formą alokacji kapitału i dlatego właśnie świetnie się nadaje do oszczędności emerytalnych, które z zasady ze swojej natury mają długoterminowy charakter.
To takie pytanie wprost do tego, czym pan się zajmuje. Skoro jest pan dyrektorem Departamentu Rozwoju Produktów, to czy my dzisiaj w ogóle na rynku, jak pan patrzy na to, co się dzieje, mamy wystarczającą liczbę tych produktów, między którymi możemy sobie wybierać, jeśli już powiedzieliśmy sobie tak, będziemy regularnie oszczędzać na emeryturę. Jest w czym wybierać?
Tak, zdecydowanie jest w czym wybierać. Powiedziałbym nawet, że ten wybór czasem może być przytłaczający. I dlatego uważam, że bardzo dobrym rozwiązaniem w kontekście szczególnie produktów emerytalnych, na których dzisiaj koncentrujemy naszą rozmowę, są produkty cyklu życia, gdzie jest po prostu produkt dopasowany do określonego czasu przejścia na emeryturę czy daty urodzenia oszczędzającego, że to po prostu ułatwia decyzję inwestycyjną, który z tych produktów wybrać.
Mhm.
No bo też no, trzeba zrozumieć ludzi, że oni mają swój świat, często swoją ekspertyzę taką zawodową w innej niż finanse dziedzinie i inwestowanie jest jedną z wielu potrzeb życiowych, którą chcą w względnie prosty i efektywny sposób zaspokoić.
No to popatrzmy trochę na tę oś czasu. Jak my powinniśmy inwestować, czy oszczędzać, w jakie produkty inwestować, będąc na początku swojego życia zawodowego, gdzieś w środku i chwilę przed emeryturą?
Ja bym powiedział tak, że bazą do jakichkolwiek oszczędności, takim fundamentem, na którym budujemy całą resztę, powinny być produkty emerytalne. PPK są dostępne u zdecydowanej większości pracodawców, u tych, u których nie ma pracowniczych planów kapitałowych, są pracownicze programy emerytalne, jakby taka wcześniejsza, podobna forma tego programu.
Mhm.
Także trzeba zadbać o to, żeby mieć jeden z tych programów. Jeśli się go ma, warto pomyśleć o składce dodatkowej w takim programie. Kolejnym krokiem może być na przykład indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego, które ma taki szczególny benefit podatkowy, że tą wpłatę można odpisać od podatku, więc to też jest taka potem bieżąca korzyść przy rozliczeniu podatkowym. I powiedziałbym, że to jest właśnie taka baza, wokół której budujemy całą resztę. I to są jakby oferta produktów inwestycyjnych instytucji finansowych została też stworzona w ten sposób, aby zaadresować ten często podstawowy problem, co wybrać, prawda? Czyli mamy te produkty cyklu życia, które relatywnie łatwo możemy dopasować do swojej sytuacji.
Panie dyrektorze, a proszę mi powiedzieć, jeżeli ogląda nas ktoś, kto nie ma żadnego produktu inwestycyjnego, czy w ogóle nie oszczędza na emeryturę, ale stwierdzi, no ciekawie mówią, przekonali mnie. Tylko gdzie ja mam zacząć? Zadaję sobie pytania. Jeżeli ktoś nie ma nic, a pracuje na etacie, to co powinien zrobić? Pójść do pracodawcy najpierw i zapytać, szefie, interesują mnie tutaj programy emerytalne, czy my w firmie mamy to, czy mamy tamto? Jak zacząć, tak?
Tak, to bym powiedział, że to byłby pierwszy krok, zorientować się, jak u mojego pracodawcy wygląda oferta tych obowiązkowych programów emerytalnych, znaczy pracowniczych programów kapitałowych lub pracowniczych programów emerytalnych. I to byłby absolutnie pierwszy krok. Oczywiście czasem są sytuacje, że ktoś nie pracuje na umowę o pracę i wtedy jakby ta forma oszczędzania no nie jest dostępna, więc w przypadku takich osób pomyślałbym o indywidualnym koncie zabezpieczenia emerytalnego jako pierwszym kroku.
Mhm. No dobrze, a proszę mi powiedzieć, jeżeli ktoś kiedyś nie był świadomy i podpisał deklarację rezygnacji z PPK, może odwołać tę rezygnację i zapisać się jednak do PPK, czy nie? Czy jak już raz zrezygnował, to pozamiatany do końca pracy u danego pracodawcy do PPK się nie zapisze?
Tak. Co parę lat na szczęście jest autozapis, że jeśli ktoś zapomni się zapisać, to, że tak powiem, systematycznie z systemu zostanie ponownie zapisany. Natomiast tak, ponownie też można się zapisać i no, można powiedzieć, że najlepszy moment na rozpoczęcie oszczędzania na emeryturę był wczoraj, a drugi najlepszy moment na rozpoczęcie oszczędzania to jest dzisiaj, tak.
Dziś, tak? To tego nie znałem, ale to bardzo dobre powiedzenie, naprawdę.
Także jeśli no, ktoś nie zdecydował się do tej pory, to bardzo jednak zachęcam, żeby zadbać o przyszłość swoją, czy nawet szerzej patrząc, o przyszłość swoich bliskich, prawda? Bo emerytura to często do tego podchodzimy tak bardzo osobiście, że to mają być moje pieniądze, prawda, moje zabezpieczenie. Ale dla mnie to też ma taki wymiar, że to chodzi o moją niezależność na czas po okresie aktywności zawodowej. Żebym nie musiał liczyć pomoc na moich dzieci, które będą miały swoje życie, pewnie swoje wyzwania i no najlepiej samemu o siebie zadbać.
Mhm. No, można też na to tak górnolotnie trochę spojrzeć, że Też na emeryturze może wszystkiego akurat nie wydamy, może coś zostanie dla naszych bliskich, no jak tak dużo odłożymy, prawda?
No i tutaj dokładnie, dokładnie. I tutaj dochodzimy do tego punktu, że zaczynamy już mówić o takiej wielopokoleniowej akumulacji kapitału. To bardzo pozytywny scenariusz, który pan nakreślił. I ta wielopokoleniowa akumulacja kapitału no jest początkiem majątków w tak zwanych zamożnych krajach.
To ja bym chciał a propos zamożnych krajów, żebyśmy jeszcze na chwilę, na koniec programu przenieśli się do tych Stanów Zjednoczonych i trochę na nich popatrzyli, bo oni też wprowadzali przecież programy emerytalne, zbliżone chyba nieco do naszych, prawda? Tylko że oni jakoś tak mają, jakby to dobrze powiedzieć, parcie na tę giełdę. Oni chcą na tej giełdzie być, mniej w bankach trzymają w stosunku do tego, co my. Te proporcje są zupełnie inne.
Tak, ale to jest efekt po prostu długiej tradycji rynku kapitałowego w Stanach Zjednoczonych. Nawet jeśli porównamy sposób finansowania przedsiębiorstw w Europie i w Stanach Zjednoczonych, no to jest tak, że Europa finansuje się bardziej bankowo, a Stany Zjednoczone bardziej finansują się z rynku kapitałowego, ale odnosząc się do tych amerykańskich programów emerytalnych, tam
Czyli tak, żeby jeszcze unaocznić naszym widzom, jeżeli dana firma chce pozyskać jakiś kapitał, to u nas rozmawia o kredytach z instytucjami finansowymi, z bankami, a w Stanach idzie na giełdę i robi emisję akcji, tak?
tak. I tą emisję akcji może też skutecznie zrobić dzięki temu, że właśnie te programy emerytalne amerykańskie, które nazywają się, najpopularniejszy taki program 401k, są tak popularne, jest tam duży dopływ kapitału z miesięcznych składek, co daje życie tej amerykańskiej giełdzie.
Mhm.
Te programy istnieją tam od 1980 roku i no stały się takim istotnym, powiedziałbym, krajobrazem amerykańskiego rynku giełdowego.
No bo my czasami zastanawiamy się, co tam się dzieje na tej giełdzie, skąd ta giełda ma siłę, że ona tak rośnie, że nowe spółki się pojawiają, ta kapitalizacja, czyli wartość tych spółek sięga gdzieś już sum niewyobrażalnych.
Natomiast
No a tutaj mamy odpowiedź, stały dopływ amerykańskiej gotówki od zwykłych podatników, Johnów Smithów, tak?
no może powiedziałbym, że to jakby nie jest jedyne źródło sukcesu, prawda?
W części, oczywiście, tak, ale jakby gwarantowane w pewnym stopniu.
Ale to jest jakby taka baza, która no, powoduje, że ten rynek też jest atrakcyjny dla inwestorów z innych regionów świata i to troszkę nam się robi taki samonapędzający się mechanizm.
Mhm.
Natomiast odwołując się jeszcze do tych programów 401k, moim zdaniem z nich płynie jedna bardzo ważna nauka dla Polski w kontekście tej partycypacji. Tamten amerykański system był pomyślany jako masowy.
Też w założeniu dużo ludzi miało z niego korzystać. Niestety, no z biegiem lat stało się tak, że bardziej z niego korzystała klasa średnia i zamożni ludzie i system, który w założeniu miał niwelować nierówności społeczne, no zaczyna się mówić o tym, że może je pogłębiać, prawda? Bo mniej zarabiająca część społeczeństwa nie odłożyła na swoją emeryturę, a ci, którzy i tak mieli relatywnie dobre dochody, skorzystali z tych programów i będą mieli relatywnie dobrą emeryturę. I moim zdaniem no, to jest bardzo ważna nauka jakby dla polskich programów PPK, które są relatywnie młode. Partycypacja na poziomie 54-55% no, jest wspaniała i jest to duże osiągnięcie, natomiast no, musimy zadbać o to pozostałe 45%, które do tej pory z jakichś powodów nie skorzystało z tego programu i dotrzeć do nich z komunikacją, że naprawdę warto.
O, i to niech będzie myśl przewodnia naszego programu na koniec. Michał Szrajber, Pekao TFI. Dziękuję pięknie za wizytę w studiu.
Dziękuję za rozmowę.
A to był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.